Modelki z niebieskiej platformy obeszły regulamin YouTube'a i tworzą materiały bez żadnej cenzury, eksponując swoje piersi. Znana marka Huda Beauty zapowiedziała ogromne zmiany i wycofuje swoje kosmetyki. Dodatkowo młoda dziewczyna opowiedziała, jak straciła pracę przez brak stanika i rozpętała się wielka afera stanikowa. A na koniec porozmawiamy o nowej piosence Teenz, która okazała się być lekkim niewypałem. Na pewno kojarzycie markę kosmetyków Huda Beauty. Powstała w dwa tysiące trzynastym roku przez Irankę Hudę Katan. Trzy lata wcześniej założyła ona bloga i kanał na YouTubie ze swojej miłości do kosmetyków. W dwa tysiące siedemnastym roku założycielka znalazła się w top dwadzieścia pięć najbardziej wpływowych osób na świecie, a jej marka znalazła się w każdej części świata. Huda Beauty cztery miesiące temu udostępniła na swoim YouTube'owym kanale film, gdzie zapowiada rebranding marki i duże zmiany. Twierdzi, że są one spowodowane tym, że nigdy nie wizualizowała sobie wyglądu całej marki, a tworzyła pojedyncze produkty. Mówi tam, że teraz patrząc na marki influencerów musi coś zmienić. W komentarzach pod filmem możemy zauważyć, że ludzie bardzo dobrze przyjęli te informacje i są podekscytowani zmianami. Ostatnio Huda dodała kolejny film, w którym możemy zobaczyć między innymi ich nowe logo, gdzie w porównaniu do starego ma zaokrąglone krawędzie. Tutaj możecie zobaczyć porównanie, ale w komentarzu koniecznie dajcie znać, które wam się bardziej podoba. Odświeżone logo zostało opisane jako odważne, ale przystępne. W filmie Huda pokazuje nam również nowe opakowanie swojego kultowego pudru. Tak samo jak nowe logo ma również zaokrąglone krawędzie i jest bardziej funkcjonalne niż poprzednie. Możemy się także dowiedzieć, że nie jest to jedyne opakowanie, które zostanie całkowicie zmienione, a niektóre serie jak na przykład Glowish zostaną całkowicie wycofane. Bardzo fajnie, że marka chce się zmieniać dla klientów i jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądać ta finalna wersja. Teraz pogadamy o jednym z TikToków, na który ostatnio natrafiłam. Sprawa jest na tyle poważna, że warto ją nagłośnić i pokazać, że żaden pracodawca, jak i pracownik nie jest anonimowy czy bezkarny. Mianowicie mowa tutaj o filmie dziewczyny, która opowiedziała o sytuacji w pracy zleconej przez agencję na produkcji zapachów do samochodów. Jak sama twierdzi, w tym miejscu od początku były problemy.
Panował tam po prostu ogromny mobbing. I to mobbing od góry, mobbing od osób postawionych wyżej i mobbing między pracownikami, na który nikt, absolutnie nikt nie reagował.
A sama postawa kierowniczki nie ułatwiała.
Najgorsze jest to, że w sumie nie posłuchałam osób, które tam pracowały dłużej yy, i mówiły o pani kierownik, o której mówię, różne rzeczy. Na przykład takie, że zwalnia ludzi bez powodu, że ma osoby, które lubi i osoby, których nie lubi i te, które lubi, jest w stanie dla nich bardzo dużo nagiąć zasad.
Lecz to sytuacja z nakazem noszenia stanika zmotywowała dziewczynę, żeby nagłośnić całą sprawę.
Dostałyśmy komunikat wczoraj rano. Pani kierownik przy wszystkich dziewczynach powiedziała, że od dzisiaj jest nakaz noszenia bielizny, że Proszę zakładać bieliznę.
Sama się zastanawiam, na jakiej podstawie ktoś stwierdził, że stanik jest niezbędny do pracy na produkcji. No ale gdyby sprawa na tym się zakończyła i nikt nikomu by pod bluzkę nie zaglądał, zapewne historia pozostałaby śmiesznym storytime'em do opowiedzenia znajomym. Jak się jednak okazało, na następny dzień zaczęto weryfikować ubiór pracowniczek.
Od samego rana, jak tylko weszłam, zostałam złapana za rękę. Zostały mi przekazane słowa w stylu: czemu nie masz stanika? Nie potrafiłam zareagować, w sensie poczułam się po prostu, jakby mnie ktoś, wiecie, obdarł z godności w jednym momencie. Ona do mnie po prostu, że proszę jutro założyć stanik. Po chwili przychodzi moja koleżanka, która mówi, że dostała dokładnie ten sam komunikat. Dostałyśmy telefon, że nasza umowa jest rozwiązana, że jutro już mamy nie przychodzić do pracy, że jeśli chcemy oddać nasze plakietki, to możemy podjechać albo do agencji, albo oddać pani kierownik.
Takie traktowanie pracownika nie jest sprawiedliwe, jednak każda firma ma prawo narzucić dress code w miejscu pracy i niestety podejmując się jej, akceptujemy te warunki. Najważniejszą niewiadomą w tej sytuacji jest to, jak wyglądała weryfikacja, czy pracowniczki mają na sobie biustonosz. Domyślam się, że na pewno było to dosyć niestosowne i niekomfortowe. Sprawdzając opinie widzów, możemy napotkać takie komentarze jak: dramat. Ta kierowniczka to pewnie jakieś typowo konserwatywne, staroświeckie babsko. Jeszcze nie słyszałam o tym, żeby ktoś nakazywał komuś nosić bieliznę i to na hali. Ale o braku stanika to ja w życiu nie słyszałam. A poza tym takie zakłady przeważnie wyposażają pracownika w strój roboczy. Pracowałam w niejednej firmie i różne były wymogi, ale to jest absurd. W komentarzach znalazły się osoby, które również miały do czynienia z ową kierowniczką. TikTokowym detektywom nie zajęło długo, żeby znaleźć firmę, która niedługo potem wystosowała oficjalny statement. W odpowiedzi na materiał opublikowany przez pracownicę agencji pracy w mediach społecznościowych, który mówiła o zwolnieniu z pracy z powodu braku biustonosza, decyzja o zwolnieniu pracownika została podjęta zgodnie z przepisami prawa pracy i nie miała związku z brakiem bielizny. Jako organizacja dbamy o ochronę wszystkich pracowników przed wszelką dyskryminacją. Bardzo poważnie traktujemy osoby pracujące z nami i dla nas. Zawsze działamy profesjonalnie, zgodnie z najwyższymi standardami współżycia społecznego. TikTokerka postanowiła odnieść się do oświadczenia.
Piszecie o przestrzeganiu kodeksu pracy i o dbaniu o to, żeby nie dyskryminować wszystkich pracowników, a pracownikom z Ukrainy nie dajecie umowy o pracę, bo twierdzicie, że jest ona zaklepana tylko i wyłącznie dla pracowniczek z Polski. Kiedy trzy dziewczyny wyszły wcześniej z hali, to zabraliście wszystkim osobom pracującym na hali pięćdziesiąt złotych z wypłaty.
Jestem bardzo ciekawa, jakie jest wasze zdanie w tej kwestii, dlatego zapraszam do sekcji komentarzy. A jeżeli pojawi się jakakolwiek aktualizacja w tej sprawie, to będziemy was o wszystkim informować, dlatego subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie.
A teraz możecie być w lekkim szoku. Zapewne w takim jak ja, kiedy zobaczyłam, że dziewczyny z niebieskiej platformy jakimś cudem obeszły regulamin YouTube'a i pod pretekstem tworzenia edukacyjnych materiałów wrzucają swoje roznegliżowane filmiki na YouTube'a, czyli piekielnie restrykcyjną platformę. Aktualnie w Stanach panuje ogromny trend na tego typu treści, a masa młodych dziewczyn, widząca jakie zasięgi to generuje i w jakim tempie można szybko rozpromować swojego O F-a, wkracza w ten świat bez zastanowienia. I tak oto od niedługiego czasu możemy obserwować, jak modelki z niebieskiej platformy zamieszczają filmiki na YouTubie i pokazują, jak karmić piersią, przykładając sobie do biustu lalkę przypominającą noworodka. Dobrze słyszeliście. Tylko problem w tym, że najczęściej wyrzucają na wierzch wszystko, co mają do zaoferowania i pokazują, jak karmić piersią przez jakieś dwadzieścia trzydzieści sekund, a później tak po prostu siedzą bez bluzki i macają się po argumentach. Prekursorem tego obrzydliwego, edukacyjnego kontentu został kanał Sierra Education, który powstał ponad tydzień temu, a filmy na spokojnie dobijały nawet ponad dwa miliony wyświetleń. I nie byłoby w tym nic złego, bo treści pod tytułem Jak karmić piersią pojawiają się już od dawna. Ale po pierwsze podejmowały się tego wykształcone osoby, a po drugie na specjalnym sprzęcie, a nie działały na zasadzie zdejmuję z siebie wszystko, co mam i promuję sobie OnlyFansa. Platforma ukróciła działania Sierry przez to, że pod swoimi filmami linkowała profil na O F-ie. Natomiast stało się to wskazówką dla dziewczyn, które tak jak Sierra zachciały tworzyć edukacyjny content. Kolejne kanały rosną jak grzyby po deszczu. A tym razem twórczynie są mądrzejsze i zamiast linkować swojego O F-a pod filmem, linkują swój drugi kanał, na którym już oczywiście pięknie czeka na nas odnośnik do niebieskiej platformy i do Instagrama. Ogólnie nie wiem, czy jesteście tego świadomi, ale wcale nie musielibyśmy blurować tych filmików, bo przecież to nie jest chamskie promowanie swojego O F-a, tylko edukacyjny content. Jeżeli myśleliście, że to wszystko i to jest ohydne, to przeczytam wam komentarze. Jako mężczyzna bez dzieci uznałem to za bardzo pouczające. Musiałem obejrzeć sześć razy, zanim zdobyłem pełną wiedzę w tym temacie. Dole. Poradniki dotyczące karmienia piersią właśnie stały się moimi ulubionymi. Zastanawiam się, czy udzielasz prywatnych korepetycji. Ble. <laughs> Wiadomo, że część komentarzy pojawiło się dla żartów, ale zagłębiając się bardziej, są tam autentyczne komentarze oglądających, którzy chwalą ich urodę, oczywiście kształty i podkreślają, że chętnie chcieliby się znaleźć na miejscu lalki. Smutne jest to, że seksualizowanie treści stało się poniekąd modne i już powoli nie można uciec od mocno wyzywającego i graniczącego z prawem kontentu. A teraz wyobraźcie sobie minę jakiejś przyszłej mamy, która faktycznie chciała się dowiedzieć, jak karmi się noworodka. Jednym z poprzednich trendów który jakimś cudem przeszedł na YouTubie, było przymierzanie przez modelki z O F A prześwitujących ubrań, które na dodatek polewały wodą. Gdyby prawie niewidzialne ubrania były jednak za bardzo zasłaniające. Mam nadzieję, że jak najszybciej takie treści zostaną blokowane i platforma zacznie skutecznie walczyć z kolejnymi próbującymi się przebić modelkami z O F A. Mi ten temat osobiście rozsadza głowę i jestem bardzo ciekawa, co wy o tym sądzicie, także zostawcie komentarz i subskrybujcie kanał, żeby być na czasie. Teraz pogadamy o dosyć głośnej sprawie, która wzbudziła wśród fanów wiele kontrowersji i negatywnych komentarzy. Mowa tutaj o projekcie Teenz, czyli siedmioosobowej grupie nastolatków, która swój początek miała trzeciego marca tego roku, a ich pierwszy odcinek pojawił się w formie piosenki Nasz Czas. W tym momencie na swoim kanale posiadają już cztery piosenki, a jedna z nich opublikowana całkiem niedawno wzbudziła sporo kontrowersji. Jest to piosenka pod tytułem Kokolini, która została stworzona prześmiewczo ze względu na nagrywany wcześniej odcinek, którym był challenge nagrywamy piosenkę w dwadzieścia cztery godziny. Pomimo tego, że nutę stworzyli samodzielnie w tak krótkim czasie, okazało się to być fatalnym pomysłem. Reakcje były negatywne, nie tylko od osób nieprzychylnych ich twórczości, ale też od fanów, którzy masowo pod filmem krytykowali ich muzykę. W tym momencie liczba dislike'ów znacząco przewyższyła liczbę polubień, a w komentarzach możemy zauważyć opinie takie jak: to się powinno nazywać piosenka, która z każdą sekundą staje się gorsza. To jest po prostu masakra. Kiedyś myślałem, że nie będzie nic gorszego od piosenek Teamu X. Takiego gówna jeszcze nie słyszałem. Po trzech dniach od publikacji piosenki zajmują oni drugie miejsce na karcie Na Czasie oraz zdobywają łatkę największego niewypału. Reakcję na ich nową piosenkę mogliśmy zaobserwować u Young Multiego, który ocenił w swojej karierze już wiele utworów.
Dobra, gówno jebane, ja pierdolę. Co to kurwa jest, stary, za IShowSpeed wannabe, kurwa, type beat, kurwa, brazylijski funk type beat? Co to kurwa jest?
W tym przypadku postanowił wysłuchać ich najnowszy numer, który mimo niezrozumiałego tekstu i ambitnego zamysłu przekształcenia go w styl Brazilian Funk, okazał się być lekką wtopą.
I co oni tam siedzieli, człowieku, i, i nawijają to i słuchają tego, mówią tak: ja pierdolę, jaki zajebisty numer? Go, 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 gówno, kurwa.
Pomimo tylu negatywnych opinii, członkowie grupy Teenz nie odnieśli się do żadnych komentarzy. Podejrzewam, że mieli naprawdę dużo fanu przy tworzeniu piosenki w dwadzieścia cztery godziny, ale niestety nie wyszło to na pewno tak jakościowo, jak powinno i nie stawia to w dobrym świetle youtuberów, którzy również tworzą muzykę. Jesteśmy już na ostatniej prostej do stu tysięcy subskrybentów, także będzie nam bardzo miło, jeżeli dołożysz swoją cegiełkę. Także walnij suba i bądź na czasie.